Siemanko, to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Tak, to jest kolejny odcinek i mam bardzo dużą nadzieję, że ten kolejny odcinek się spodobał. El Prima wbiliśmy na 20. Tak, i teraz będziemy grać Daryla. Bardzo, bardzo się cieszę, że jesteście chyba aktywni na moim koncie. Widziałem, że jest nowy ten subskrybent. Dzień dobry bardzo. Mam nadzieję, że lubisz grę Brawl Stars. Co jest? Aha. Jezu. Sieć. Ech. No i kurde, no. Zobaczcie, zapomniałem zmienić sieć. Zapomniałem, że Brawl Stars nie przyjmuje po prostu Wi-Fi. Nie wiem, mogli zrobić tak, że mogło dawać Wi-Fi. A tak to nie. Szkoda. Ale chociaż mamy kolejny odcinek z Brawl Stars. Bo też słyszałem, że nawet dużo osób chociaż też nagrywa. No, nie wiem, dzisiaj albo jutro puszczę nowy odcinek z nowej serii. Jak coś to chyba w poniedziałek mogę nagrać odcinek z Minecraft Solo, tak? A to mówię, że jak ktoś będzie chciał, że ja grał na jakichś mapach, niestety nie mogę, bo jak chcę się zalogować na konto Mojang, to coś nie działa, nie wiem czemu. Coś po prostu nie działa. Nie. O. Idź mi z tym misiem, idź mi z tym misiem, ała, nie. Nie. No kurde, a. Je. Hej, karna wróciła. No, chociaż zero pucharków, a nie jak zawsze. Jestem gdzieś kilkanaście pucharków w dół. Ja miałem nawet fajny dzień. Wyszłem z koleżanką na dwór, pojeździłem sobie na rolkach. Drugi raz w tym roku. Nie. A coś tutaj nie mam nic to. No, nie mam jakichś ciekawych tematów. Niestety nie mam jakichś ciekawych tematów, ale mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba.
No. Ła! No. Przepraszam, bo mi telefon niestety upadł i zabrało mi słuchawki i tam trochę zamknęło ten odcinek. Jak coś, to nic się nie stało, po prostu weszłem i przez to, nie wiem, spadł mi telefon, bo źle coś trzymałem. No jak coś, to bo rodzice przyszli z pracy i tam może być trochę głośno, niestety. O, nie idzie do mnie, dobrze. No i bardzo was przepraszam, bo ten, po prostu telefon mi upadł, bardzo przepraszam. Nie miałem takiego planu, że wypadł mi telefon. No. No i po co zaczynała z Darylem? O, darmowe, chociaż darmo to biorę. A tam skrzyneczkę to sobie chyba pójdę. A! Zwycięstwo! A i tak nic takiego nie zrobiłem, ale fajnie. Jak coś, to teraz poprawiałem słuchawki. A jak coś, to jak będziecie chcieli, że jak nagrywam, gdzie nagrywam, na jakiej aplikacji nagrywam na telefonie, to napiszcie w komentarzach, to się zobaczy. Ten. To się zobaczy, czy, jak to można powiedzieć, się zobaczy, jak będzie dużo komentarzy czy coś, że chcecie zobaczyć, jakie mam słuchawki, gdzie ja nagrywam i jaką aplikację używam. Bo jeszcze nikt tutaj nie wie, na czym ja ten nagrywam. Tylko ja wiem. A kurde, robot. Czekaj. To piperka. I, o, jestem daleko. Fajnie dać Daryla w składzie legendarnych. Tak mogę powiedzieć. No, powinni dać do legendarnych postaci, bo mu ult się sam ładuje. Dla mnie to jest zbyt OP u niego. To powinni... Nie, zostaw! I minus 2 pucharki niestety. Ech, <laughs> nie. Ja sobie zmienię postać. Zauważyłem, że coś dobrze mi idzie z El Primo. Jak ktoś lubi El Primo, to niech zostawi łapkę w górę. Reklama. Muszę czasami żebrać łapki w górę, bo widzę, że mało aktywnych, mało jesteście aktywni niestety.
Nawet się cieszę, że widzę, że mój kanał się nawet rozrasta. Jak coś, to ja nie wiem, czy będzie więcej odcinków z Skyblocka, bo proszę powiedzieć, że chyba zamknę tego Skyblocka, bo nic nie ma. Ała. Nic coś nie ma ciekawego w Skyblocku, bo poszliśmy do tej wyspy. No, zostaw mnie. Poszliśmy do tej wyspy. No i co? Dostałem tam tylko krowy i co takiego będziemy mogli teraz zrobić po prostu? Będziemy mogli zrobić portal, zrobić farmę krówek. Jak w ogóle dostałem jakieś nasiona. Jak nie, to coś nie widzę. No nie wiem, chyba nie będzie Skyblocka już więcej. No, zamykam tą serię Skyblock. No niestety. Dobijecie? Tak. Aha, super, on mnie dobił. Ale chociaż czwarte miejsce jest. No to ja lubię El Primo. Jak coś, to nie mam tematów, dlatego tak trochę cicho teraz będę w tym odcinku, bo nie mam jakichś tematów do rozmowy. No tak, muszę powiedzieć, że ten odcinek może być taki trochę cichy. Cia, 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 cia. Jej. Nie wiem, czy po prostu jest tak, że moja postać jest taka duża, czy ogólnie. Bo... O! Co się stało? A, super, wywaliło mnie. Nie, coś Supercell sami mnie wywala. Dzisiaj ja w ogóle nie wchodziłem jeszcze w Brawl Stars. Nie wiem, czemu mnie wywaliło. A, super. Chociaż piąte miejsce. Nawet chociaż piąte. Jak coś, to polecam skina El Rudo, El Primo, El Rudo, El... Jak? El Primo, El Ruda Primo. Polecam ten skin, przepiękny w moim zdaniu. Nie wiem, jak ktoś lubi, czy nie lubi. Dla mnie jest przepiękny ten skin. I polecam wam wbijać El Primo, bo z El Primo nawet łatwo się wbija.
I polecam ulepszenie, nie wiem, czy ulepszać go na taką dziewiątą. Ja jego, nie wiem, ja pierwszy raz będę wpakowywał na takiego zadymiarza dziewiątą rękę, ma już ósmą. No i tak. Ała. Nie. Tutaj, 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 tutaj. Myślałem, że będzie gorzej z tym. Ale widzę, że jest łatwe. No, łatwe jest nim. Pu, pu, pu. A, mam już stać jej. Ej, dobry jest ten El Primo na tego robota. A miałem tylko dwie kiełboksy. Tam Frank widzę, że tam się z kimś... A nie, skrzynkę wbijam. Okej. O, ma ulta, nie! Aj, po mnie. Frank też powinien być w składzie tych legendarnych, bo ult ma strasznie mocy. Ktoś mu ucieknie, to z szczęściem. O. Będzie jakaś postać? Będzie? Nie. No szkoda, ale chociaż mam po dwa żetonów, chociaż to. Dobij! O! Dobrze, że nie załączyła tego ulta. O, ty. Kurde no. Dobra, Bull i odejdź. Zauważyłem, że kilka postaci tak trochę bardziej powiększyli im dystans. No, no, zostaw mnie. Ała. Super, tam gdzieś Bull się kampi, to ja tam na pewno nie pójdę. A, wiedziałem. No, zostaw mnie. No, idź sobie. No, idź. Że to jest jakieś niepoważne. O, Shelly dobije? Dobiła. Że Shelly strasznie OP. No, jakie?
No. Jak coś, to ten odcinek może być tak troszkę krótszy. Nie wiem, się zobaczy, czy będzie krótszy, czy nie. No. Gościu. Gościu. Gościu, czemu zaczynasz? Weź idź. No i odejdź. Się ze mną proczy. Aha, super. No, odejdź. Dobra. <laughs> Weź, zostaw mnie. Tam gdzieś. Ała, no. Pa, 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 pa. <laughs> Dobra, muszę teraz się podleczyć. Co już, gościu? Daj mi uciec. Idź tam do Bulla. Nie, Leon. Okej. Nie. Ja nie chcę. O, widzę. Ała. No serio? I tak wiedziałem, że i tak mnie dobiją. Jak coś jestem dzisiaj tak troszkę tak mało, mało gadatliwy. Nie, nie, coś nie ma jakichś tematów takich. Okej. Będę się bardzo w jakimś odcinku albo po prostu po odcinkach na pewno i tak będę grał i wbiję tego 8-bitowca. No, fajny jest. Nie to. To to. Feta. Punkty życia 4300, szybkość bardzo powolna. O. Atak, laser, obrażenia. Zasięg. Szybkie przeładowanie, normalne. No. Ej, no nawet niezłe. A El Primo? Czekaj, może sobie zobaczę. Szybkość przeładowania bardzo szybkie. No, właśnie myślałem. Gdzieś to był kolejny odcinek z Brawl Stars. Ja teraz na pewno teraz będę kończył. I bardzo was przepraszam za wypadnięcie mi telefonu. No to pa, miłej nocy.